Know you wanna get behind the wheel, but only one rider. I just feel got me swimming like a diver. Can't let go, I got fans in Okinawa. My heart to Japan, quake losers and survivors. Norway, no, you didn't get my flowers. No way to said better, but the killer was a coward. Face just showered, the minute in the hour. Heard about the news, whole day went sour. Bitter moments got me feeling like a lemon.
Siemanko, ja jestem Rage, a to drugi odcinek już z gry Far Cry trzy. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, e, uciekliśmy z obozu Vaasa. Teraz musimy ruszać na tereny łowieckie, żeby na, zapolować. Bo tak nam kazał Denis, więc to zrobimy. Widzę, że możemy użyć auta, więc to zrobimy. Need for Speed! Oh shit! Chyba przejechałem jelenia. O kurde.
Bring back plants and animals. Which ones?
Dobra, to co zrobimy? Widzę tutaj roślinkę, to zabierzmy. Zabierzmy ile się da tych roślin, to się przydaje do tworzenia lekarstw. Aha. Nie no, seria chyba będzie zarąbista, mówię wam. Zaczyna mnie to wciągać. O, amunicja. Tu widzę, mamy te zwierzęta, na które mamy zapolować, ale zobaczmy, przeszukajmy te domy. Czegoś tutaj nie ma przypadkiem, może. I spróbujemy albo... Aj, nie udało się tak. Trochę będziemy musieli sobie pobiegać. Kurde. Ciężko za takiego zapolować.
I've got... Yes! All right.
Dobra, udało się. Dzik.
You can do this.
Skóra dzika. Okej. Przyda się na pewno. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. O, tu widzę, mamy jakieś zielone. Te zielone to są akurat bardzo przydatne do tych mikstur leczniczych, o których wspominał Denis.
Wiem, że muszę zapolować na dzika, ale będzie ciężko go znaleźć, bo tamte się spłoszyły jakoś. Dobra, chyba pod wodę musimy na to wychodzić, zejść. Tu coś jest. O, jest, bingo. Dobra, udało się. Dobra, wyjdźmy z tej wody. I szukajmy tego, kolej tego kolejnego dzika do zapolowania. Kurde, mogłem nie strzelać, mogłem się pokraść, tak by było najlepiej. Teraz będę trochę musiał szukać, a nie? Albo nie. To jest dzik? Nie. Hmm. Tam widzę, o. Tam jest skubany. Cicho się podkradniemy do niego. Udało się.
Disgusting.
Dobra, mamy skórę, więc możemy już stąd jechać. Tylko jeszcze zobaczę te domy. O, dzik kolejny. Ale się skubany rzucił. Ale dobra, skurujmy go też. Joker. O, mogę odbyć szybką podróż, a więc to możemy wykorzystać, tylko jeszcze mi nie daje spokoju te jedno zioło zielone. Tylko czy tam się dostaniemy do niego? Aj, nie za bardzo. Dobra. A więc dobra, tu musimy iść, tak? Do Anamaki. No to ruszajmy. Wczytywanie, szaleństwo, gra, jakieś tu perele. Dobra, jesteśmy. Uej. Tam muszę się połapać co i jak, chwila. Aha, tędy. O, małpka. Dobra, Denis niby jest tam, no to ruszajmy. Tu, tu, du, du, jestem.
Dennis, I've got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
Nauczysz mnie tego, tak? To co mam zrobić? Wytwarzanie przedmiotów, tak?
Now use the plants you found to craft two syringes.
Dwie mikstury.
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky. Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Yes.
Bingo.
One last thing, the tattoo on your arm.
Do zwiększenia...
It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in three different areas. Now, I will teach you the takedown.
Aha. On mnie nauczy ino tego. Eliminacja.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow.
U. Bomba.
Choose another.
I ja se mogę jeszcze na coś dać, tak? A dam sobie na sprinterski ślizg.
You have done well, Jason. The tattoo.
O, telefon! Halo?
Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki.
<laughs>
We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Lisa!
Oh, shit!
We, we have to get her back.
Come, follow.
Dobra. Ale fajne autko. On stracił buty. Nie ma, on nie ma bu- Dobra.
What's this outpost they've taken Lisa to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill two pigs with one stone. We are at war with Vaas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. We conquer one for the Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior.
Who's in the truck?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island.
Rakia!
The Tatau will help them to trust you.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. My brother.
This is the only way to get them back alive.
You escaped the slave camp. You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference.
All right, let's do this.
Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack.
Aha, więc czekają, jak ja rozpocznę atak, tak?
Jason, Dennis has given you the tatau. Now you must fight.
You can attack them quickly. Pick them off from a distance, or sneak in.
Dobra, może zrobimy to po mojemu. Tradycyjnie ja bym zjechał buta, z buta bym zrobił to i wszystkich rozpierdolił, tak?
Lisa, I'm coming.
Ale mam lepszy pomysł. Tylko czy mi się to uda, to jest pytanie. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Dobra, ślizg działa zarąbiście. Widzę amunicja, ale już nie mogę jej wziąć.
It came from over there.
Idealnie, jednego zlikwidowałem już.
Hey, hey, is that a body?
You motherfucker!
Lisa, I'm here!
Zdychaj, psie. Aj, ale mnie przywalił nieźle. Dobra, lekarstwo. Udało się! Aha! Po mojemu to załatwiłem. Jednego po cichu, a resztę już na głośno, nie? Ja tak lubię to załatwiać.
Lisa, where are you?
O, weźmy ten karabin sobie wymieńmy. Dobra, idźmy tam na, na początek, potem się z ich przeszuka. Wejdźmy do tego posterunku.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now!
Chlas! I nic.
She's not here.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped.
No to chyba nawet dobrze.
Jason, you are worthy of the tattoo.
Wow.
Worthy to walk the path of the warrior.
We found one of your friends at the colonist's house. Doctor Earnhardt to the west. But do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
No, no bo to trzeba umieć, nie? Aha. A gdzie się w ogóle musimy udać? To jest pytanie, to jest pytanie. Aha, tutaj aż o kuźwa. Ale najpierw wejdę tutaj jeszcze na chwilę. A ponieważ dlatego, że widziałem tu coś takiego. O, proszę. Karta pamięci. Coś tu jeszcze ciekawego może jest? Nie ma. Dobra, to przeszukajmy tych gości tutaj, których zlikwidowałem. Może mają przy sobie jakąś ciekawą amunicję? Bo za dużo to ja jej nie mam. Ten już przeszukany. Fajna faza, przeszukiwanie ciał. To jest fajnie dodane do tej gry. Bardzo pięknie. O, umiejętności. Dobra, damy sobie może dzisiaj na to. Rzucanie granatem. Dobra, wszystkich przeszukałem. Może byśmy wzięli jakiegoś questa pobocznego, ale czekajcie, jeszcze wejdę tutaj i no... Tu jeszcze zobaczę, co tu mamy. Dama. Potem będę musiał to niektóre wywalić. A weźmy może sobie poszukiwany. Pirat e, na zwierzęta poluje gorącego źródła. Postaw jako prawdziwy i zabij go nożem. A więc tak, okej. No to biegnijmy tam lepiej. Może to jest niedaleko akurat. Musiałbym najpierw wszystkich po cichutku załatwić, a tego ostatniego właśnie nożem. No bo atak z karabinem tak prosto z masztu to by były nierozsądne. Dobra, tam jest. Musiałbym jakoś ich tutaj ominąć wszystkich i jakoś po cichu zlikwidować. W krzakach mnie nikt nie zobaczy akurat. Hmm. Jakby ich tutaj zlikwidować?
Weźmy aparat. To sobie oznaczę wszystkich. Tutaj nie ma nic. Tu jest nasz cel, tam. Więc wiem, jakby to zrobić. Muszę tego najpierw wziąć od tyłu, potem drugiego i na koniec trzeciego. I to szybciutko tak. Bo to byłoby nierozsądne atakować prosto, tak z karabinem już.
Oh my god! What hot fucker?
Teraz tego musimy jakoś zlikwidować nożem. Udało się. Idealnie, wyszło fajnie. Widzę, że tu coś jest, to skoczymy sobie na główkę. Dobra, są skrzynki. Dobra. Wypłyńmy stąd jakoś, tylko jak teraz? Powinienem już wyjść tą płaszczyzną, no. Dobra, zobacz, zaraz zobaczymy mój plecak. I muszę coś sprawdzić. E, plecak na łup i zobaczyć, czy mam tu coś, co mi akurat będzie niepotrzebne. E, odrzuć. Tak. E, to odrzuć, to będzie nam niepotrzebne. Wyrzucam te przedmioty, co się akurat nie przydadzą, a te, co są dużo warte, to zostawiam i je potem sprzedam. Ten mogę się pozbyć. Dobra, to mogę się pozbyć. Bo jak zapcham cały plecak, to potem będzie klapa.
Dobra, może wyruszymy sobie. Na razie nie idziemy do tego doktora, a zrobimy coś, co byśmy tu mogli, nie wiem, może odbijemy posterunek jeden. To oczyścimy na razie ten mały teren. Tylko musiałbym jakoś pojazd zdobyć. A, aha. I to jest właśnie to. Skąd by tu wytrzasnąć pojazd? Hmm. By się odbiło jeden posterunek, był ta, ten mały terenek. O, już tu jest taka... Dobra, jedziemy. Odblokowano trzy nowe receptury. Zarąbiście. Oh shit. Aj, aj, aj. Coś nie wyszło po mojej myśli. Mogłem pojechać dalej i no mostem bym potem pojechał. A, dobra. Przelecimy się na piechtaka. Tak, tak, już to nie jest. Jesteśmy już niedaleko, więc jest spoko. Ktoś tu był przez chwilę, bo mnie tak jakby namierzało coś. Dobra, może mi się zdawało. Dobra. Oj, kuś debele. Jaki ze mnie kretyn. Jaki ze mnie kretyn! Kur... Nie będę przeklinał. Kurde, miałem odbić na posterunek. Nie wiem czemu, ale mi się granat włączył nagle. Fuck. Gdzie mnie teraz wczyta? O. Chwila. Mam nadzieję, że nie muszę wszystkiego... A dobra, nie muszę.
Dobra, wiecie co, zakończę tutaj już drugi odcinek z gry Far Cry trzy. Mam nadzieję, że się podobało, że dżungla dała wam w kość jak na razie. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!
Know you wanna get behind the wheel, but only one rider. I Sheffield got me swimming like a diver. Can't let go, I got fans in Okinawa. My heart to Japan, quake losers and survivors. Norway, no, you didn't get my flowers. No way to said better, but the killer was a coward. Face just showered, the minute in the hour. Heard about the news, whole day went sour. Feel the moments got me feeling like a lemon head.